Dzisiaj spędziliśmy miło czas, oglądając mistrzów Polski, bardzo fajnych zawodowców. Sami próbowaliśmy triki e, bilardowe.
Staramy się wychodzić z naszą dyscypliną do ludzi.
Tak, taki jest cel właśnie rozgrywania w centrach handlowych naszych rozgrywek, po to, żeby Państwa zarazić bilardem. Bardzo interesująca gra, która daje dużo możliwości. Na pozór może łatwa, natomiast jak wchodzimy już w te wszystkie tajniki, naprawdę wymagająca i, i wymaga przede wszystkim od nas dużo, dużo treningu i wytrwałości.
Ja osobiście staram się trenować yy, dwie godziny dziennie, pięć razy w tygodniu.
Fajnie, że są dzieci, które się tym interesują, tak? Myślę, że też ciekawe sztuczki.
Przyszliśmy, oglądamy bardzo fajne, ciekawe, interesujące triki, bardzo fajni a, a, zawodnicy, którzy te triki wykonują. Jest również szansa a, samemu zmierzyć się ze stresem i, i uderzyć w kulki.